Cześć wszystkim, moi drodzy, będąc na studiach niestety preferowałem dietę PKS, czyli pizza, kebab, spaghetti. A dzisiaj powrócimy do czasów studenckich, no bo to były najpiękniejsze czasy w moim życiu, więc zamówimy pizzę. Skąd? Z Pizza Hut, z Pizza Station, z Telepizzy i z Da Grasso. Na początku dzwonimy do tej, która jest najdalej, a na samym końcu dzwonimy do Telepizzy, bo jest najbliżej. Ale to nie znaczy, że komuś dajemy fory, bo pizza ma być przede wszystkim niemokra, smaczna, ciepła i odpowiednio chrupka. Dlatego wielokrotnie nas prosiliście o to, abyśmy zrobili ten test, no to oto jesteśmy, więc wrzućcie lajka, subskrypcję i dajcie znać, skąd wy zamawiacie pizzę i jaka wam najbardziej smakuje. Ja lecę po telefon, wydzwaniam numer i lecimy. No to na początku dzwonimy do Da Grasso, adres Czajkowskiego 63/1A. Numer już wybrany, połączę, ale też będziecie słyszeć, bo dam na głośnik. Dzień dobry. Proszę pani, poprosiłbym 30 capricciosa.
30.
Tylko proszę mi powiedzieć jeszcze, ile będę musiał czekać.
Godzina 50.
Ulala. No kurna, godzinę 50 mam czekać na pizzę, chyba umrę z głodu. Ale dobra, bez zbędnego gadania od razu dzwonimy do następnej. Pizza Hut, adres Bolesława Krzywoustego 126.
Proszę czekać na zgłoszenie się konsultanta.
Dobrze.
Proszę czekać na zgłoszenie się konsultanta.
Dobrze.
Proszę czekać na zgłoszenie się.
Ale ja jestem głodny. Halo.
Dzień dobry, Centrum Telefoniczne Pizza Hut KFC, Szterwani Małgosia, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Proszę pani, chciałbym zamówić pizzę najbardziej podobną do capricciosy, czyli sos ser, szynka, pieczarki.
Nie ma problemu, proszę tylko powiedzieć, czy numer 5 007 będzie do kontaktu.
Oczywiście.
Panu w takim razie proponuję hawajską i zamiast ananasa pieczarki. Może być?
No perfekt. Ja również. Dobranoc pani. Boże. No tak to możemy rozmawiać. A teraz Pizza Station, Wrocławska 52, Długołęka, jest to najbliżej z tego miejsca, z którego dzwonię. Dzień dobry. Proszę pani, chciałbym zamówić 30 capricciosa.
Jakieś sosy, coś do picia?
Nie, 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 nie. Tylko pizzerunie, tylko pizzerunie.
Dobrze, 23 zł do zapłaty, około 5 minut jesteśmy.
Dobrze, super, będę czekał. Do widzenia, dobranoc.
Uprzejmie, dobranoc.
To telepizza przed nami, Kiełczowska 51C. Dzień dobry. Proszę pana, chciałbym zamówić 30 capricciosa.
Bo wie pan co, no w tym momencie akurat czas oczekiwania wynosi 2 godzinki na dostawę mniej więcej. Więc wolę uprzedzić na początku już.
O kurde. No dobra, no to jedziemy z nią.
Dobrze, to zamawia pan mimo wszystko, że tak powiem?
Zamawiam na szybko. Chociaż przyjedzie wolno.
Halo, halo, bo coś strasznie przerywa i nie słyszę pana w ogóle.
Nie, bo pan powiedział, że zamawiam szybko, więc mówię, że zamawiam szybko, ale pizza przyjedzie wolno.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> No dobra, no to tak. 30 capricciosa. Wzajemnie, dobranoc. To dzisiaj sobie pojemy, zamykamy i czekamy. Proszę. Już proszę. Pierwsza pizza, ale nadal nie wiemy, co to było. Co to jest? Jakie było? Dobra, czekajcie, idę po siano. Idzie, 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 idzie. Dzień dobry.
23 zł wyszło do zapłaty.
Proszę, proszę. A skąd pan jest?
Z Pizza Station.
Pizza Station, okej. A widzicie, więc pierwsza przyjechała Pizza Station i zapłaciłem 23 zł. No to zmykajmy zobaczyć, co to będzie, o ile nikt nam nie przeszkodzi. Za chwilę. Pizza Station uwinęła się jako pierwsza i przyjechała w 29 minut, więc jest to naprawdę konkretny i można powiedzieć zajebisty czas. Uuu, ale ładna. Dobra, na początku wy sobie ją zobaczcie, jak wygląda. Tak się prezentuje Pizza Station. Pokażę wam jeszcze bardziej z bliska, żebyście widzieli. I teraz zobaczymy przede wszystkim tak, czy ciasto jest mokre? No, delikatnie, niedużo. Zobaczymy, czy się trzyma. Uuu, nie opada. No, może troszeczkę. Jeszcze fajnym testem będzie, jak po prostu ją spróbuję i zobaczymy, jak będzie smakowała. Jest naprawdę bardzo ciepła. Moim zdaniem temperatura jest naprawdę odpowiednia. Zobaczmy. Dobra pizza. Bardzo dużo sera. Ciasto jest dosyć grube, ale moim zdaniem przyjemne. Wyczuwalna szynka pokrojona jest na duże płaty. No co uważasz?
Dobra.
Jest okej, prawda?
Głodny jestem.
No, wiadomo.
Jest fajna.
Jest fajna, też mi się wydaje, że jest fajna. To teraz ją przykryjemy, oczekując na pozostałe. Tak, proszę. Bardzo proszę. Idzie, już słyszę. Jak ksiądz po kolędzie się zbliża. Dobra, to dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Pizza Hut na drugim miejscu pod względem szybkości. A my lecimy zobaczyć, jak wygląda. Sprawdźmy, jak będzie się prezentowała. Kurczę, ale jakaś duża. To jest 30 cm? Wow, no to naprawdę spora. Zobaczcie, ale pudełko też jest konkretne. Zobaczcie, jak wygląda. Bardzo ładnie się prezentuje i pachnie. Bardzo przyjemnie. Zdecydowanie przyjemniej niż poprzednia, ponieważ jest bardziej, moim zdaniem, aromatyczna i bardziej ta woń się unosi. No dobra, no to teraz sprawdźmy przede wszystkim, czy ciasto nie jest mokre. Absolutnie. W ogóle, zobaczcie sami, w ogóle nie jest mokre. Pudełko, tak. Temperatura troszeczkę mniejsza niż w poprzedniej. Dobra, no to co? Sprawdźmy teraz, jak smakuje. Szynka jest taka, no nie jest to mortadela, ani gulasz angielski, tylko coś a la prosciutto. Nie, ale jest dobra. Myślę, że warto mieć jeszcze jedną osobę, która by oceniała. Dlatego się podzielimy.
Mi tłusta.
Mięsusa. Bez zakalca. Mówi to kwalifikowany cukiernik i piekarz. W takim razie dziękujemy Pizza Hut i czekamy teraz na następne. Tak? Bardzo proszę. A skąd pan jest? Co to za pizza?
Jestem z Da Grasso.
Tak, dobrze. Dziękuję, dobranoc. Dobra. To jest pizzerka z Da Grasso, ale wam powiem, że jest zimna <laughs> jak lód. Dobra, chodźmy. No i nie pomyliłem się. Zimna. Dobra, ale na początku zobaczcie, tak wygląda pizzerka z Da Grasso. Kurna. Zobaczmy, czy ciasto opada. No nie, trzyma się idealnie w sumie. Nie opada, ale jest zimna. Kurna, dosłownie zimna. Naprawdę nie ma ani jednego miejsca na niej, żeby była ciepła. A przecież pizza musi być ciepła, prawda? No ale dobra, no spróbujmy. Zła nie jest.
No ale zimna, kurwa.
No nie, ale jest zimna. Nie chcesz, to nie jest.
Nie dobra, nie
Ale zimna. No kuźwa zimna.
Szynka tak pokrojona trochę na odpierdyl. No nie no, zdecydowanie najgorzej ze wszystkich. A co chodzi z tymi sosami? Przecież nie prosiliśmy sosów. Bo ja wiem, że to jest dowóz, ale bez przesady, no nie można przywieźć klientowi zimną pizzę, a ta jest no dosłownie zimna. Ja już to czułem po opakowaniu, mówię, kurna, co pan mi mrożoną przyniósł i odgrzewał na kurna korpusie samochodu? No tak się nie robi. Dobra, nic, zamykamy i czekamy na ostatnią. 25 minut. Tyle dokładnie mają. Bardzo proszę. Przyjechała. Ile spóźnienia? Bo to trzeba od razu odnotować. 23:19, no to ponad 2 godziny i 10 minut. Dziękuję bardzo. Ja również. Do widzenia. No, zobaczymy, co to będzie. Jest letnia. Jest rzeczywiście letnia. Dobra, lecimy zobaczyć. Oj. No okej. Mamy gotowi na każde wyzwanie. No to sprawdźmy telepizzę. O, wygląda bardzo ładnie. Spójrzcie też, żeby nie być samolubnym. Tak wygląda pizzerka z telepizzy. Bardzo ładnie wygląda. Mokra. Tutaj na środku delikatnie plamki, a czy przeszło na opakowanie? Przeszło, więc troszeczkę mokra na środku. No dobra, ale teraz sprawdźmy, jak będzie smakowała, czy ciasto opada. Uuu, trzyma się najlepiej ze wszystkich. Zdecydowanie, zobaczcie, mogę utrzymać dosłownie na samym koniuszku, a i tak nie będzie opadało. Składniki fajne, nie, ogólnie pizza naprawdę wizualnie bardzo ładnie wygląda, a teraz smak. Ale jest średnio ciepła. Czy ta cisza świadczy o tym, że jest absolutnie obojętna?
Mhm. Nie najgorsza.
Ale też taka bez wyrazów. Nie ma nic takiego, co by cię tak, nie wiem, kręciło.
Mhm.
Też masz takie odczucie?
Mhm.
No właśnie. To zostawiam teraz tą pizzę tutaj, lecę po następne i podsumujemy sobie już teraz wszystkie. Wszystkie pizze przyszykowane, no to warto porozmawiać o cenie, bo przecież ona jest koronna. Pizzy Hut pizza kosztuje 29 zł i 95 groszy. Jest to najdroższa pizza z całego zestawienia. W Da Grasso 25 zł i 90 groszy. To jest ta pizza. W Telepizzy 24 zł i 90 groszy, a w Pizzy Station najtańsza 23 zł równiutko. I tak kształtują się ceny. A jeżeli chodzi o czas, no to na początku przyjechała Pizza Station, zajęło jej to dokładnie 29 minut, więc zmieściło się w przedziale półgodzinnym. Na drugim miejscu Pizza Hut, tutaj było 36 minut, Na trzecim Da Grasso godzina 37 i Telepizza wypadła niestety najgorzej, jeżeli chodzi o długość przesyłki w postaci pizzy 2 godziny i ponad 10 minut. Więc tutaj wygrywa Pizza Station, smakowo wygrywa również Station i Pizza Hut. Wizualnie moim zdaniem wygrywa Telepizza z Pizzą Hut. Da Grasso nie wygrywa w żadnej konkurencji. No i to by było na tyle. Jeżeli ten test Wam się podobał, to wrzućcie oczywiście lajka i napiszcie, gdzie Wy najczęściej jadacie pizzę, a może robicie sami. Ja się żegnam z tym całym kołchozem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!